Może nie jest to najszybszy samochód na świecie. Nie hamuje też najlepiej i jest ciężki. W dodatku niektóre elementy wyposażenia mogłyby być wykonane z troszeczkę lepszych materiałów. Ponadto Saabów jest na świecie coraz mniej, tak samo jak i części zamiennych do nich. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to najlepsze, najbardziej przemyślane, najcudowniejsze, najzajebistsze auto, jakim w życiu jeździłem. Ocena redakcji. Pierwszy raz w naszej trzydziestoletniej historii dziesięć na dziesięć.
Okej, dobra, kończymy kręcić na dzisiaj.
Fuh.
No, masz farta, ale spróbuj coś dograć o tym aucie, jak mnie tutaj nie będzie, to wrócę. I ci tym... Rozumiesz?
Nie.
Saab to marka relikwia, która przypomina nam o tym, że nawet tak duże przedsiębiorstwa jak masowi producenci motoryzacyjni mogą spaść z rowerka, rozwalić sobie ryj o kamień i po prostu zbankrutować. Jednocześnie jest to marka religia, która posiada bardzo duże grono fanatycznych wyznawców, dla których Saab był i pomimo tego, że już nie istnieje, jest i będzie zawsze najlepszym producentem motoryzacyjnym. I trzeba zaznaczyć, że są w tym jeszcze bardziej skrajni niż właściciele Renault Laguny, zwani również jako Laguniarze. Marka produkowała auta ciężkie, ale niezwykle bezpieczne, które posiadały do tego sportowy dryg i świetnie się prowadziły. Choć są to odważne słowa, można powiedzieć, że jest to połączenie wartości reprezentowanych przez Volvo i B M W. I tak, w tym odcinku moglibyśmy powiedzieć, jakie to Saab nie jest super, jakie to nie jest najlepsze, jakie to auta nie są ładne, czyste, ładnie pachnące, praktyczne, świetnie się prowadzące i w ogóle wszystko co najlepsze. Ale na tym kanale po prostu czegoś takiego nie robimy. Nie pokusimy się o lajki, subskrypcje i komentarze. My w teście Saaba dziewięć trzy postawimy pewną tezę. Otóż uważamy, że jest to świetne auto dla przykładnego ojca.
I syna kochającego motoryzację, który nie chce jeździć kolejnym, nudnym autem, jakie to można spotkać na wszelkich parkingach. W tym odcinku pokażemy Wam, że Saab dziewięć trzy za dnia jest bezpiecznym, wygodnym sedanem, w nocy natomiast zamienia się w łobuza. Łobuza, który rządzi ulicami i podziemnymi zlotami. Za dnia się wozisz, w nocy ryzykujesz.
Jedną z najważniejszych rzeczy dla ulicznego ściganta jest to, jak prezentuje się jego auto. Kupując Saaba dziewięć trzy w wersji Aero, mamy coś na rodzaj takiego pakietu jakby tuningowego, zewnętrznego bodykitu już w standardzie. Objawia się to od przodu wielgaśną dokładką pomalowaną w kolor nadwozia. Tutaj dokładką zderzaka, zaraz nad nią jest jeszcze większa kratka chłodząca chłodnicę. Nad nią natomiast takie łuki jakby zderzaka, które co ciekawe powinny być czarne w oryginale. Od przodu dalej zauważamy potrójny, dzielony na trzy, standardowy dla tej marki grill, a za nim przechodzi tutaj w takich dwóch przetłoczeniach długaśna maska z trzema spryskiwaczami, nie dwoma, a trzema. Więcej to chyba lepiej, choć ja się nie znam. Od boku natomiast dalej srebrny łuk, który powinien być czarny i całkiem spory, wystający błotnik, który skrywa siedemnastocalową felgę, która to, z ciekawostek, każda wersja wyposażenia miała swój dedykowany wzór felgi. Coś na rodzaj tego, co ma dzisiaj Nissan, tylko że dwadzieścia lat temu. Dalej od boku przechodząc, znów dochodzimy do momentu, w którym w tym Saabie jest za dużo srebrnego. Chyba właściciel po prostu kocha srebrny, ponieważ ta listwa, ta listwa drzwi powinna być w oryginale czarna. Większość klamek tak samo powinny, zwykle klamki w Saabach są też czarne, tu natomiast znów mamy srebrne. Wszystko było na pewno lakierowane, już nieoryginalne w kolor nadwozia. Co jednak jest oryginalne, to tutaj wielka nakładka progu, wystająca z przetłoczeniami, coś na wzór Need for Speedów szybkich, wściekłych z lat dwutysięcznych. Wygląda to mega moim zdaniem nawet teraz, nawet dzisiaj. Od boku szyby.
Wow.
Szyby z małym okienkiem w tylnych drzwiach, idące jakby z taką linią w górę, w górę auta i fajnie ścięty tutaj daszek przechodzący w szybę i klapę bagażnika zakończoną, też dedykowanym tylko i wyłącznie dla wers-, dla wersji Aero, spoilerem. Malutka lotka, ale jakże nadająca tutaj sznytu. Pod spodem natomiast zwykłe, proste lampy, które choć wyprodukowane ze Szwecji, w Szwecji wyprodukowane, mają w środku rumuńską szarańczę, tak dobrze znaną z naszych testów Daci wszelakich rodzajów.
Włączyliśmy sobie lampkę, a tam w środku lampki znajduje się
Robal.
robak. <laughs> Nie wiem, jak to się tam znalazło.
To jest ta rumuńska szarańcza. Tak samo dedykowana dla wersji Aero, dokładka zderzaka tutaj tylnego z małym jakby dyfuzorem, tutaj z takimi przetłoczeniami, jakby znów mamy te klimaty Need for Speeda, takiego undergrounda dwójki i rura wydechowa owalna, co ciekawe, nie podwójna, acz dzielona w środku na dwa. Także z zewnątrz, z jednej strony mamy dużego, fajnego sedana, takiego prezentując-, prezentującego się taką elegancją, jednakże biorąc pod uwagę te smaczki z wersji Aero, mamy też coś na rodzaj takiego sportowego auta z takim sportowym, wyścigowym, nocnym sznytem.
Jako przykładny ojciec rodziny zależy mi na tym, żeby moje auto było bezpieczne, łatwe w obsłudze, ale żeby czymś tam się wyróżniało od takiej standardowej Renault Laguny trzeciej generacji. I tu w Saabie jest naprawdę bardzo dużo fajnych smaczków. Przede wszystkim nawet miejsce, gdzie umieszczamy kluczyk, jest bardzo niecodzienne. Jest to pierwsza marka, gdzie spotkałem się, żeby kluczyk wsadzało się tutaj do środka. Oprócz tego mamy tutaj możliwość jakby ustalonego przez kierowcę opuszczenia sobie lusterka, kiedy mm, parkujemy o, do tyłu. W małej ilości marek można to znaleźć, żeby to był do tego oddzielny po prostu przycisk, bo zwykle auta same to robią, a tutaj to my decydujemy, kiedy chcemy to zrobić. Mamy też night panel, czyli funkcję, która zostawia nam włączony tylko prędkościomierz i wyłącza całe oświetlenie wnętrza, ale jest to na tyle inteligentne, że na przykład kiedy będziemy chcieli sobie jednak włączyć, żeby było w samochodzie cieplej, podnieść temperaturę, to na chwilę włączy nam się ten panel, a po chwili on się sam wygasi, dbając o nasze oczy i o osoby, które generalnie nie lubią słońca. O, z ciekawych takich rzeczy można jeszcze powiedzieć o tym ręcznym, o gałce od ręcznego, która ma taki kształt, można powiedzieć, że hmm, nazwałbym to tylną nogą kota, bo najbardziej ten kształt mi przypomina to właśnie to. Tak przy okazji pierwszy raz nagrywamy z takim dziwnym ustawieniem, że GoPro mam przypięte do ręki. Zobaczymy, jak to będzie działać i czy nie będzie to rozpraszało widzów. Ale przechodząc do takiego standardowego opisu wnętrza, no to tak, tam na górze mamy panel, na którym powinien być godzina, bądź kalendarz, bądź prędkościomierz i inne takie rzeczy. Niestety swoją funkcję przestał spełniać już na moje oko jakiś czas temu i po prostu zrezygnował z tej pracy. Aktualnie wyświetla litery L, U, S, S. I to wszystko. Główny panel tutaj po środku, można powiedzieć, no jest bardzo skomplikowany, to znaczy wygląda jak w samolocie, no ale w końcu Saab ma coś tam z lotnictwem podobno wspólnego, tak więc to nawet pasuje. Tylko żebyście się nauczyli obsługiwać ten panel tu po środku, to potrzebujecie przeczytać instrukcję minimum grubości Biblii. A tak, bardzo podobają mi się kratki nawiewu, które sterujemy przez taki coś, hmm, ciężko to nazwać, dzynks. I jest to rzeczywiście bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o sam tutaj panel środkowy, no to w naszej wersji, w naszym Saabie jest to najwyższa wersja wyposażenia, ponieważ ten ekran jest duży, jest w dodatku kolorowy, choć kolory są, no cóż, szary, ciemniejszy szary, biały i zielony i to wszystko, na co możecie liczyć niemalże jak w Volkswagenie. I szybkość jego działania hmm, w miarę działa. Może nie najszybciej, ale jak taki emeryt po kawie zdecydowanie można powiedzieć, że tak działa średnio.
To chyba super. Oczywiście, że super.
Jest to najwyższa wersja wyposażenia, były jeszcze dwie mniejsze, gdzie ten ekran był mniejszy, ale był po prostu tutaj takim paskiem. A tu powinien być cup holder, niestety też podobnie jak panel na górze zrezygnował z tej pracy. Panel klimatyzacji, klimatyzacja dwustrefowa, warto to zaznaczyć, oraz podgrzewanie foteli. Oczywiście wszystko tak jak na górze, wszystko na przyciski, oddzielne przyciski, każdy przycisk do czegoś innego. Tu mamy popielniczkę, która się odsuwa. Aż mi się przypomina pewien samochód. Mianowicie Miejsce na telefon, gałka skrzyni biegów. W naszym przypadku jest to automat pięciobiegowy, był jeszcze automat sześciobiegowy oraz manual pięcio- i sześciobiegowy, otoczony tu takim plastikiem, który miał nam imitować chrom. Tu według katalogu powinno być miejsce na wsadzenie bodajże płyt, na takie trzymanie do płyt bądź coś związanego z systemem inforozrywki, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli dobrze przeczytałem katalog. W naszej wersji mamy tutaj po prostu taką wyjmowaną rączkę, trochę jak w sumie telefon. Tak, idąc dalej, mamy kolejny cup holder, który może być jednocześnie cup holderem, albo może być po prostu schowkiem na pieniądze, telefon, co sobie zażyczymy. Podłokietnik regulowany przód, tył, bardzo fajnie, że to się znalazło. I tak, kierownica. Kierownica nasza jest rzeczywiście, widać, że jest to wersja Aero, ponieważ w wersjach wyższych wyposażenia tutaj te boki, gdzie mamy przyciski multifunkcji, były kolorowe, mamy tutaj dodatkowy plastik, dodatkową nakładkę, w niższych wersjach wyposażenia tego nie było, bądź trzeba było sobie dokupić. No i zegary, zegary bardzo czytelne, mamy bardzo duży prędkościomierz na środku, obrotomierz po lewej. No i to fajna ciekawostka, też dodatkowy smaczek, że mamy wskaźnik turbo. Nie w każdym aucie to znajdziemy. Trzeba jeszcze wspomnieć o fotelach. Fotele też są dedykowane dla wersji Aero, są wykonane całe ze skóry i naprawdę świetnie wyglądają. Są w sumie dwukolorowe, oczywiście szaro-szare, ale dalej są naprawdę fajnie wykonane i trzeba im przyznać, że są super wygodne i super nas tutaj trzymają na boki. Te fotele są naprawdę, trzeba przyznać, pierwsza klasa. Niestety z Saabem widzę pewien problem, mianowicie e, kwestia utrzymania tego wszystkiego i kwestia tego, jak to się zachowuje wszystko po latach. No bo o czyszczeniu to za bardzo nie będę się skarżył, ponieważ coś tam trzeszczy, coś tam nie trzeszczy. Tutaj ten plastik idzie wsadzić palcem do środka. Ten charakterystyczny chrzęst, ale niestety na przykład, o, teraz ta kamera się tutaj przyda. Tutaj te przyciski są niestety dosyć mocno powycierane. Tak samo jak spojrzycie tutaj na klamkę na boku, to jest to niemalże jak w Golfie cztery, które cierpiały na tę przypadłość, że ten jakby klar z tego schodził. Więc niestety, jeżeli chodzi o utrzymanie wnętrza po latach, jest dosyć cienko. Można to też zobaczyć na przykład po kluczyku. Dziwi mnie, że tak porządna marka zrobiła kluczyk z takiego... Wiecie, to jest taki materiał, na kanale nazywamy to gównolitem. To jest taka trochę guma, trochę plastik. Niestety to się wyciera i tak jakby brudzi, co widać... O, mam w sumie tę kamerę, mogę pokazać do tej kamery. Co widać, że tutaj ten metal po prostu tutaj w środku wyciera. Niemniej, myślę, że mankamenty utrzymania można Saabowi wybaczyć ze względu na to, jakie ciekawostki ma w środku, ponieważ ma naprawdę bardzo fajne rzeczy, których nie znajdziemy w innych markach i tym Saab z pewnością może się pochwalić i się też może tym wyróżniać.
No i git. Przykładny ojciec rodziny z pewnością sprawdzi też, ile jest miejsca na tylnej kanapie i czy wygodnie będzie tutaj wozić dzieci. I trzeba przyznać, że jeden, jest tutaj naprawdę dużo miejsca, ponieważ przede mną siedzi właściciel tego auta, siedział w sumie, który jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki. A ja tu mam jeszcze dużo przestrzeni na nogi, mogę sobie wsadzić stopy pod fotel i tu na kolana mam jeszcze dobrą dłoń miejsca, więc tu z tyłu jest naprawdę bardzo dużo miejsca. Nad głową również mam ponad jeszcze dłoń miejsca, a przecież jest to sedan, więc on ma ten dach już w miarę taki opadający, tak więc miejsca z tyłu jest bardzo dużo. Przy okazji ta kanapa jest niesamowicie wygodna. Tak jak przednie fotele są świetne, tak tylna kanapa, tutaj trzeba pochwalić komfort stoi naprawdę bardzo, bardzo wysokim poziomie, więc tutaj nie ma na co narzekać. Bardzo fajne jest tutaj też wykończenie takim, hmm, nie potrafię nazywać materiałów, ja nazwałbym to welurem, w każdym razie jest to materiał, z którego mam wrażenie robi się dywany, bądź jakieś wykładziny i fajnie, że czymś takim to jest tutaj dół auta jest wyłożony, bardzo fajnie to wygląda, nawet jest to fajne, przyjemne w dotyku, choć trzymam tej stopy, zawsze nam jest miło też w stopy. Niestety podobnie jak i z przodu, tak i z tyłu to auto już widać, że trochę przeżyło. To nie jest tak, że twierdzę, że Saab jest jakoś bardzo źle wykonany. Ten egzemplarz jest dosyć mocno zmęczony, co widać na przykład po tej kratce nawiewu, którą dosłownie mogę sobie wyjąć na zewnątrz, ale gdyby ona działała, to fajnie, że tutaj są dwie oddzielne kratki nawiewu działające niezależnie na dwóch różnych pasażerów. Mamy też tutaj popielniczkę na dwóch pasażerów i trzymanie na papierosa. Pa- Daj papierosa, panie operatorze.
Daj no jeszcze dwa złote.
No może to jest ten taki do podgrzewania, ale zobaczcie, że mamy tutaj trzymadełko na peta. Drugie auto, w którym znaleźliśmy tak zwane marzenie palacza. Oprócz tego mamy dwie oddzielne również lampki dla lewego i prawego pasażera. I tak, fajnie jeszcze, że zobaczcie. Mamy podłokietnik i tada, bardzo dużo miejsca w podłokietniku. Tutaj na jakieś różne rzeczy dla dzieci, chusteczki takie, jest to naprawdę duże. A sam podłokietnik wygodny, fajnie umieszczony. No i mamy przejście na narty do bagażnika, to też jest dodatkowym plusem. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o tył Saaba dziewięć trzy, zdecydowanie to auto wypada bardzo pochwalić zarówno na komfort, jak i jakieś tutaj dogodności dla pasażera na tylnej kanapie. Klapa bagażnika. Od tak po prostu jej nie otworzymy. Tam przy drzwiach jest taki specjalny przycisk, który zobaczycie na przebitce. Jak przystało na sedana, klapa otwiera się tutaj tak do góry i mamy niebezpieczeństwo uderzenia w to głową i zginięcia przy aucie. Niestety sedany tak mają. Bagażnik czterysta dwadzieścia pięć litrów, a więc ani mało, ani dużo. I jest tak. Jest długi, szeroki i niski, czyli dwie trzecie mamy wspólnego generalnie z tym bagażnikiem. Co mamy w bagażniku? W bagażniku mamy tutaj pod spodem ja, ładne jedno LEDowe światełko. Niekoniecznie są tutaj jakieś schowki czy rzeczy na siateczki, ale siateczkę możemy sobie zamocować tam do takich wystających haczyków i dosłownie przed chwilą się dowiedziałem, że są to haczyki jeszcze z linii montażowej, tak więc nie dość, że w fabryce oni sobie dzięki temu zbudowali łatwiej samochód, to my jeszcze możemy to wykorzystać na naszej, zamontować jakąś siateczkę czy coś takiego. Wszystko super przemyślane po szwedzku. Pod spodem E, mamy podwójną oczywiście podłogę, gdzie mamy koło dojazdowe oraz e, oczywiście w środku jeszcze cały zestaw. I tutaj w środku też fajnie można zobaczyć, jak to, to jest dobrze wykonane. Nie ma tu jakichś żadnych krzywych spawów ani nic takiego. Wszystko jest zrobione porządnie i po szwedzku, tak jak być powinno. W końcu je słynęły te auta z bezpieczeństwa. Jako każdy przykładny ojciec rodziny z pewnością będę chciał zabrać kiedyś kogoś na wakacje. I jak możecie zobaczyć, przez tę klapę bagażnika bez problemu, chociaż nie jest ona w sumie największa, przechodzą walizki. I tych walizek w te czterysta dwadzieścia pięć litrów zmieści się całkiem sporo. Mamy tu jeszcze miejsce na przynajmniej jedną dużą walizkę. No ale my takimi testami na tym kanale się nie paramy. My sprawdzamy to porządnie. Dlatego przejdziemy od razu do testu skrzynki taniego wina. Zaczynamy w pionie. Mamy.
いち、に、
Na siebie niestety oczywiście nie wejdą, nawet nie mamy co o tym myśleć. Mamy
みつ、し、
oraz czy zmieszczą się po szerokości, żeby tu weszła jeszcze jedna? Zmieszczą się. Razem więc mamy w pionie szynek.
ろく、
Teraz w poziomie drugi
いち、に、みつ、し、ご、ろく、ろく、ろく。
oraz czyli i mamy i razem daje to dwanaście. dwanaście to jest wynik takiego standardowego S U V-a segmentu C. Trzeba więc przyznać, że ten bagażnik jest naprawdę dosyć pojemny. Albo może litrażowo niekoniecznie jakoś bardzo pojemny, ale bardzo ustawny. To jest lepsze określenie.
Gdybym miał wymieniać wszystkie silniki dostępne w Saabie dziewięć trzy, pomyliłbym się pewnie czternaście razy i fani Saabów zrobiliby mi to. Wymienię więc tylko te i wyłącznie skrajne. Jednostką bazową benzynową było jeden osiem Ecotec z Vectry C oraz Astry G pod kodem Z osiemnaście X E. Generował sto dwadzieścia dwa konie i tyle można ciekawego o nim powiedzieć. Największą montowaną była V sześć dwa osiem, dwieście osiemdziesiąt koni. Diesle. Diesle też oczywiście były produkcji General Motors. Zaczynało się od jeden dziewięć sto dwadzieścia koni, znany też jako J T D z Fiata, bo to ta sama konstrukcja. Kończyło na wersji sto siedemdziesiąt dziewięć koni. Dostępny był też diesel dwa dwa sto dwadzieścia pięć koni. Tu natomiast mamy silnik dwa zero turbo o mocy dwieście dziesięć koni, moment obrotowy trzysta niutonometrów. Z tymi dwulitrowymi turbobenzynami w Saabach to w ogóle jest śmiesznie. Było jeden osiem T, które miało sto pięćdziesiąt koni i pojemność dwa litry. Było dwa zero T, ale z małym T, miało sto siedemdziesiąt pięć koni. I mamy też dwa zero T, ale z dużym T, znane jako B dwieście siedem R w Saabie. I ono ma dwieście dziesięć koni, trzysta niuta, tak jak wspomniałem wcześniej. Silniki naprawdę dość mocno bezawaryjne. Do wrażliwych elementów należy oczywiście to, co standardowe w turbobenzynach, czyli najczęściej sprzęgło dwumasowe oraz turbosprężarka. Mogą się też zdarzyć delikatne pobierania oleju przez silnik, ale tak czy inaczej jest on naprawdę wytrzymały, pancerny i idiotoodporny. Ponadto bardzo dobrze nadaje się on do gazu.
Poza tym, poza tym, że nadaje się do gazu, nadaje się także i również do tuningu. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że są to nasze pierwsze wrażenia z jazdy tym autem, ponieważ wcześniej nie mieliśmy się jakoś zbytnio okazji nim przejechać, więc być może później po teście będzie coś jeszcze do dodania. Tymczasem, z tego co zauważyłem teraz, w temacie prowadzenia i jednostki zawieszenia, za-, jednostki napędowej, zawieszenia, yy, mam parę uwag. Pierwsze, auto z tym silnikiem ma naprawdę fajny moment obrotowy, dostępny dosyć nisko, dzięki czemu bardzo płynnie przyspiesza. Pomaga w tym również ten automat, który choć może i nie jest najszybszy, jest naprawdę bardzo płynny i wzmaga tylko takie poczucie komfortu w tym aucie. Układ kierowniczy jest dość precyzyjny, choć nie reaguje od razu, daje chwilę tak jakby na taką reakcję. Auto jest dość precyzyjne w zakrętach, jednakże czuć masę samochodu. Nie oszukujmy się, to auto waży więcej niż tysiąc pięćset kilogramów. Tu pewnie będzie gdzieś podane ile dokładnie, ponieważ nie sprawdziłem. Kto by się spodziewał. Niemniej tę masę czuć w zakrętach, auto wydaje się ociężałe, aczkolwiek mimo wszystko stabilne. Dzięki temu y, mamy takie kolejne jakby odczucia tego, że to auto jest bezpieczne, że jest takie stabilne, że, że ono nas nie zawiedzie. I może nie ma w jeździe tutaj takiego bardzo, bardzo sportowego sznytu, poza oczywiście przyspieszeniem, które jest niezłe, natomiast to auto sprawia, że czuję, jakbym jeździł wielkim taranem, który przebije mnie przez blokadę policyjną. Właśnie, zawieszenie też całkiem nieźle wyłapuje nierówności. Nie jest twarde, nie jest też miękkie, ale za to bardzo sprawnie te nierówności wyłapuje, co też jest dodatkowym plusem i potwierdza też dokładnie moją tezę, którą już zau-, którą właśnie przed chwilą zauważyłem, że to auto daje mi poczucie bezpieczeństwa. Pomyślcie, do tej pory kupowało się wielkiego, ogromnego suwa, który, żeby nam zapewnić to poczucie bezpieczeństwa, tymczasem ja w Saabie, który ma metr czterdzieści cztery wysokości, czuję się jeszcze bezpieczniej. To jest niesamowite w tym aucie. Poza tym to auto jest świetnie wyciszone. Szumu opon praktycznie nie słychać. E, wszelkie dziury, to, to jak przejeżdżam przez nierówności, to wszystko jest bardzo dobrze wytłumione. W tym aucie czuję się po prostu komfortowo i bezpiecznie. Tak samo jak fotele. Fotele są niesamowicie wygodne, swoją drogą regulowane elektrycznie z pamięcią ustawień. I to dwadzieścia lat temu, trzeba to docenić, naprawdę. Wygodnie, komfortowo, bezpiecznie. Co do bezpieczeństwa natomiast, widoczność w tym aucie, jak na sedana, też jest naprawdę, naprawdę niezła. O ile z tyłu trzeba pamiętać, że kawałek tyłka nam wystaje, tak lusterka dość duże, takie długie są, nie są wysokie, są długie, dzięki czemu dobrze oplatają nam ten długi tył i pomagają oczywiście przy cofaniu. Są też czujniki parkowania oczywiście. Tylne lusterko jak najbardziej całą szybę nam oplata. Szyba przednia jest tak samo jak lusterka, długa, lecz niska. I w tym aucie działa to idealnie. Dzięki czemu naprawdę mam bardzo dobrą widoczność i wiem, co się dookoła tego auta dzieje. Pomijając już kwestię komfortu, widoczności i bezpieczeństwa, Trzeba się też skupić na takim aspekcie, jak czy to auto jest faktycznie sportowe, tak jak chcieliśmy dorównać, żeby to auto tak, stało się takim nocnym markiem, takim łobuzem. Cóż, tu moje odczucia są niestety mieszane, tak jak wspomniałem na początku, silnik ma niezłe odejście, natomiast zawieszenie nie sprawia wrażenia sportowego i to potwierdza się, im dalej jadę, tym bardziej to czuję, że to auto nie jest może tym sportowym, takim typowym duchem sportu. Co ciekawe, to zawieszenie jest jeszcze obniżone w dodatku o centymetr względem nawet podstawowej wersji Aero, więc powinno być sztywniejsze. Wydaje tak mi się przynajmniej, a tymczasem auto jest naprawdę komfortowe i to zaliczam na plus. Zgaduję, że Saab nigdy nie miał być autem sportowym. Nigdy nie miał być samochodem do wyścigów. Miał być wie-, takim wygodnym, twardym, szwedzkim sedanem, coś pokroju Volvo i to, uważam, wyszło naprawdę, naprawdę świetnie. A, i mała uwaga, sportowości dodają też hamulce, które radzą sobie raczej średnio. Ale to zobaczycie jeszcze w naszym teście hamowania, jak wyjdzie. Konnichiwa. Mezurashi Kurumada. Kedo. Hayai? Rada Jedi wspólnie doszła do wniosków,
Że Saab jest z pewnością bardzo bezpiecznym autem. Jest autem, w którym czujemy się bezpiecznie, w którym czujemy się pewni siebie i które daje nam takie poczucie, że nieważne co by się działo na drodze, my i tak w tym aucie nie zginiemy. Niestety wykończenie wnętrza nieco kłóci się z tą filozofią, ponieważ no, te materiały, czy to takie widoczne bardzo zmęczenie zębem czasu trochę powoduje, że ten taki poczucie bezpieczeństwa nam się zaciera. Niemniej ten egzemplarz może po prostu jest zmęczony. Nie sądzimy, że wszystkie Saaby są takie w środku jak ten. Przechodząc jednak do naszej tezy, którą postawiliśmy na początku odcinka. Typowy ojciec byłby z pewnością zadowolony z tego auta. Bezpieczne, Pakowne w bagażnik, bardzo wygodne w środku, no i zawiera jakieś fajne takie smaczki w tym wnętrzu, pomimo tego, że jest ono wykonane jak jest. Co do jednak syna,
No cóż, syn szukający sportowych wrażeń może nie być do końca usatysfakcjonowany. O ile auto przyspiesza całkiem nieźle w takiej miejskiej jeździe, gdzie ten moment obrotowy bądź co bądź dość wysoki, zapewnia fajne wrażenia, fajne odejście, tak automatyczna skrzynia biegów o, zwiększająca przyspieszenie względem manuala o jeden przecinek jeden dziesiątej sekundy, i biorąc pod uwagę jeszcze napęd na przód i dość ciężką karoserię, w dodatku bardzo komfortowe zawieszenie, nie sprawia to wrażenia sportowego auta. W tym aucie owszem, czuję się bardzo bezpiecznie, czuję, że jadę wielkim taranem, ale nie mogę powiedzieć, że czuję się w tym jak w aucie sportowym. Cóż, pewnie nie taki był zamysł Saaba i o ile auto ma faktycznie swoją moc i ta moc zupełnie wystarcza do poruszania się i nawet gdzieś przygazowania, tak do sportowej jazdy, do wyścigów nocnych może to nie być wystarczające. Trzeba było kupić dwa osiem V sześć.
tak, może i nie sprawia wrażenia sportowego, znaczy w odczuciach nie jest sportowy, ale za to z wyglądu stara się być sportowy. Przynajmniej tyle.
Tak, wygląd faktycznie można zaliczyć bardzo na plus. Pakiet aero dodaje sznytu całej konstrukcji i wygląda dzięki temu lżej.
I to by było, myślę, na tyle. Myślę, że będzie tak, najlepsze, czym w ogóle jeździliśmy kiedykolwiek na tym kanale w ciągu dwuletniej historii.
Fajne, dziesięć na dziesięć.